Siemanko ziomeczki, dzisiaj zagramy sobie w Skywarsy. Tutaj smoczu tak przy okazji. E, I wybierzmy sobie klasę. Było tysiąc czterysta monet. Wezmę sobie tą klasę. Co? Nie mam... Jak to pięćset? Dobra, to wezmę sobie koksa. O, zdążyłem? Nie, zdo-, a nie, zdo-, nie zdążyłem chyba. Gdzie? Aha, fajnie, zrespiłem się na mapce, gdzie nie ma skrzynek. Czyżby tak? Really? Tu nie ma skrzynek? Are you fucking kidding me? Halo? Gdzieś na drzewie, nie wiem, nie leży jakaś skrzynka? A, o, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Dobra. Sytuacja open. O, what the fuck? Zasłonię się drzewkiem. I założę armor. O. Tak lepiej. Eee... Siekierkę, nie no, w sumie to lepsze. Okej. Mm. Dwa. Tutaj to same na trójeczkę. Ale może jakaś jeszcze jedna skrzyneczka by się przydała. Halo. Mm, chyba już nie mam. Wyjdę, wyjdę, o, tam, tam jest typ, no taki nieubrany. Nie, nie mam perełki, żeby się do niego tepnąć. No nie ma tu żadnej innej skrzynki oprócz tamtej. Fajnie. No nie bij mnie, suko. No i patrzcie, typ sobie tak strzela. No strzelę jeszcze raz, bo to strzała. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Ja strzał nie mam. O, mam! Mm, no, ostatnia strzała, fajnie. Ogólnie to Reaperinium, bo nie mam żadnego innego budulca oprócz tego kobla, chociaż w sumie mam, bo nie mam perełek. A to by się przydało za... O, fajnie. Już po tym. Mam coś jeszcze może tutaj. Mam jeszcze osiemnaście kobla. Dawaj kobla. Mhm. Jedziemy tam do domku, tam na pewno są jakieś itemki. Miejmy, miejmy nadzieję, że są. Mm, tylko czy... A, dobra, dosz-, doszedłem tutaj easy. No. Takie to ja rozumiem, nie? Tutaj jakieś diaksowe itki. A, to diaksowe mam. To zawsze jest prot na tym. No, nie, no ja nie narzekam. O, już jestem cały diaksowy. O, dobra, zarąbiście. Nie, nie będę. Czekaj, tu mam rewki? Tu mam rewki, nie, no ciena. Tu też mam chyba rewki. No i jeszcze perełka, jaki ja ślepy jestem. E, Okej. Mhm. Pójdziemy sobie tam. W sumie zażerem sobie tego refa.
Eee, nie, mam jeszcze deski, to easy. O, tam widzę typka. Eee, kurde, no nie dostanę się już chyba. Fuck, muszę to rozwalić łapką teraz. No. Kop. Dobra, rozwaliliśmy. Tutaj jest... A, fajnie, nie no. Super ogólnie. Pusta skrzynka, a ja się do niej musiałem kopać łapką. Pozdrawiam. Tu widziałem jakiegoś typa chyba gdzieś. O, tu jest. No dobra, to zaraz dostanie taką strefę na ryj. Okej. Biegnę po ciebie. Czy ten typ wpieprzył koksa? Tak, ten typ owalił koksa. To ja, ja sobie poczekam aż... Czy on myśli, że ja nie żyje, czy o co chodzi? Jakie typy ma lagi? Aha. Nie no, dobrze się to poklepie ogólnie. Sorry za myszkę, jak ją słyszycie, no ale... Co to zrobić? Mikrofon trochę czuły jest. Aha. What the fuck? Co ten typ robi? Jakie on ma lagi? dwa F P S na krzyż, ale co ty robisz? Co to dziecko robi? What the fuck? Się perełkuje. Czy on zeszedł do drugiego koksa? Czy on owal... Nie, on wala refy. Dobra. Napieprzamy na niego. Fajnie, że on owalił koksa i kilka refów. O, zdadał. Nie, no to... Bóg P V P. Tak mi się wydaje, nie? Wy też tak myślicie, że to był bóg P V P? To najlepszy typ P V P, jaki jest na tym serwerze poza mną chyba. Tak mi się wydaje. No przecież on, <laughs> jak widzieliście, jakiś strefą sadził? No ja też nie. W ogóle tutaj są jakieś itki leżą. O, rewki mam, perełki. Dzięki, dzięki. O, tam jest... Nie, nie, to nie jest typ. <laughs> Tak wiem, minąłem skrzynki, ale tam nic nie ma. Chyba, chyba. No. I zostało dwóch do zabicia. Tylko teraz jest taki problem, bo no nie mają, albo mają awka, hmm, albo są rudzi i nie chcą przyjść. Nie wiem, tylko sześć perełek. No kurde, dobra, mamy łóżka. Cały czas się głodny robię. Tam nikogo nie ma. Tam nikogo nie ma. Tam też. Chodźcie na środek.
Ho, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Mm. Halo, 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 może ktoś by tu przyszedł, ja chcę się poklepać, bo nuda. Dobra, tutaj robimy cięcie i wracam do was, jak już będą typki. O, zostało nas dwóch. No to fajnie, czyli jeden typ do zabicia. Fajnie. To cięcie znowu i ja wracam do was, jak już go znajdę. Może to on? Nie, to nie on. Dobra, widzimy się za chwilę. O, siema, siema. Właśnie go znalazłem. Yy, klepię się z nim nauki. No, typu strzelać ewidentnie nie umie. Dobra, P V P. Kto wygra, ja czy on? Stawiam na mnie, bo ten typo też się umie. Takim koksem P V P jest jak... No, dziękuję! Wygranych. Dziękuję za easy wina. A wy komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i Steve'ek z wami. Tak. No. To do następnego. Yo.